Przestraszyć to jest... No nie no. Giń za to! Ty również. Za to giń. No. No dobra. Cholera. Ten y, River ma tylko takie mm, porażenie. Porażenie przeciwników najbliższych. Kurka wodna! Tutaj mnie zbiją. Kurde, już się drom na coś, na kogoś. Tak. Mama na młodych się denerwuje. A! Kurde, oni mnie tu sklepią. Cholera. Ła. Ginże. A, gdzie ja? Co wy mnie tu robicie, wy wandale, wy? Ty bandyto, co ty mi robisz? Nienawidzę, gdy ich jest dwóch. No tak. Włącz sobie tą durną barierę. Chowaj się za barierą, ty. Kurde. Ginże, chociaż ty. Jest, dziękuję. Ech. No fajnie, mogę przechodzić. Kurde, ja za często używam słowa fajnie. <laughs> Mam nadzieję, że tych wrzasków nie słyszycie.
Ale jak dzień co dzień u mnie w domu. Tak. Jak radośnie. Aha, tutaj nikogo nie ma, tak? No dobra. Trudno. Wychodzę stąd. Kolejny portal. Mogę? Dobra. Przelatujemy. Taką moc mieliśmy w Blood Omenie dwójce i gdzie te właśnie, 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 gdzie te moce się podziały, które zdobywaliśmy Kainem młodym. Chciałabym, żeby właśnie w tej części y, zrobili kontynuację tych właśnie mocy, ale no nie zrobili. I tutaj tak pusto, tak smutno. Wychodzę stąd.
A new area of the Vampire Citadel lay open. I still had much to discover.
Tak, z pewnością. Posiadłość Voradora. Jakże fajnie. Cześć, Raziel.
Nestled deep in the Black Forest, Vorador had once held court over a private kingdom, as decadent as it was depraved. Now all was still. I hoped I had not arrived too late.
No, dobra. Dajcie mi checkpointa. Razielem, bo ja bym już chciała tutaj zakończyć. A, od, obrót w powietrzu.
No zrób zamach. Zrób zamach dla szatana. Dziękujemy. Tak, bijcie się. <laughs> Uwielbiam to. <laughs> O nie, byłam za blisko. Czego się drzesz? Jeszcze cię nie boli. Tak. I to wystarczyło. Hmm, chata Voradora w Spektralu. Nice. Dajcie mi mój river. Dziękujemy. Jest, zdążyłam wybrać Rivera. Tak się nazywam. Bardzo miło, że mówicie mi po imieniu, ale nie musicie we mnie pluć. Tak. Ej! Dusza mi zniknie! No. God damn it. I nieważne, którą stroną byśmy nie poszli, i tak oni wyskoczą. Czas na posiłek i okładanie. <clears throat> Czas na posiłek. <clears throat> I okładanie. <clears throat> Przepraszam, kurde. Już mi gardło zaczyna. No. Dobra, ta dusza niech sobie cholera zniknie. Ale twoja dusza jest moja. Haha, dlatego uwielbiam ten river. Po prostu nie daje im możliwości ataku. Mm. Dobra, <clears throat> checkpointa mi dajcie, goddammit. Tutaj trzeba. No tutaj idzie na lajcie zdążyć. <clears throat> Tak, Raziel będzie gadał i nas macki będą atakować. Nice. Ale nie patrzę na to, że coś będzie go tutaj bić. Nie, po co? Ja się wygadam, a oni niech mnie klepią.
This pool seemed related to the portals which had transported me into the vampire ruins, but its surface was disturbed by the spouting of these gargoyles.
To jest trochę dziwne, bo jak ta woda ciągle y, spada i spada i spada, to y, ciekawe, gdzie ona odpływa. Przecież by musiało mieć jakąś kratkę do odpływu. Bo gdyby nie miało, to by to ciągle się napełniało i by się w końcu aż przelało, nie? Ale nie czepiajmy się logice gier. Jak to już mówiłam, yy, jak nagrywałam Blood Omena yy, dwójkę. Tak. Nie czepiajmy się logice. A tutaj posąg. Mogę na niego spojrzeć? Nie. Ale wszyscy wiemy, czyj to posąg. Jej! Strasznie go lubię. Gdyż to... Tak, Janos Audron!
Lubię go tak bardzo jak Raziela i Kaina.
These gargoyles were effigies of the vampire's enemies. In the corresponding murals, they were impaled by heroic vampire warriors. Perhaps this was a clue.
Tak, ciekawa jestem, czym wampir musi się kierować, żeby umieścić w swoim domu yy, podobiznę, to znaczy posąg podobizny swoich wrogów. Ale nie wiem dlaczego jak na nich patrzę, to... Ej, Raziel, nie przechodź mi przez barierkę. Yy, wyglądają mi jak obcy. Ale dobra. Nieważne. Tutaj zakończę, bo już yy, za długo nagrywam. To jeśli oglądaliście, to dzięki. Miłego dnia, popołudnia bądź wieczoru i cześć!